Ale jeszcze nie idziemy na emporę, bo za każdym razem dostaję informację, że jakiś inny skarb mamy wcześniej zobaczyć, co jest dobre. Co jest za tymi drzwiami, które są w tym momencie zamknięte? Na klucz.
Właśnie wyjątkowość jest tego typu, że za tymi drzwiami jest zakrystia. Ale to jest zakrystia, której rzadko gdziekolwiek taką zakrystię można zobaczyć. Otworzymy drzwi i wejdziemy do środka.
Byliśmy w życiu tylko w jednej zakrystii i to we Florencji. Tydzień temu. Ale tam było trochę więcej ludzi niż u nas.
To możemy, tak? Proszę bardzo.
Proszę, ja za wami.
Zakrystia, w której my jesteśmy, jest, no, jak już mówiłem, wyjątkowa. Wyjątkowość polega na tym, że oryginalnie zachowana do naszych czasów.
Czyli chce pan powiedzieć, że te wszystkie meble są z XVII wieku?
XVIII.
Z XVIII.
Ponieważ, jak tutaj już było powiedziane, że fara została, rozpoczęto budowę w 1650. Budowa trwała ponad 50 lat i konsekracja była w 1705, ale to nie zamknęło wszystkiego. Później jeszcze były wyposażenia w różnych takich pomieszczeniach i między innymi to, co tutaj widzimy, to jest około 1720-1730 roku.
Czyli równo 300 lat.
Te właśnie szafy, boazerie z drzewa dębowego i iglastego zostały tutaj wtedy właśnie zamontowane, przyozdobione tymi dekoracjami. I tutaj możemy jedną rzecz jeszcze zauważyć. Widzieliśmy w środku, w nawie, ten typowy barok. A tutaj, proszę Państwa, jak się przyjrzymy niektórym tym elementom, to widzimy co? Rokoko, ponieważ to jest pierwsza połowa XVIII wieku.
Czyli barok jakby z dopalaczami jeszcze.
Tak, to jest właśnie ten późniejszy troszeczkę okres. Proszę jeszcze zwrócić uwagę nie tylko na te złocenia, ale również na tą dekorację, która obiega całą tą zakrystię i bardzo łagodzi przejście z sufitu, ze sklepienia w te ściany boczne. A w tych właśnie wielu miejscach są umieszczone w tych dekoracjach takie portrety owalne przedstawiające świętych, ale nie tylko. Tu jest święty Andrzej Bobola, Jezuita, który tak słusznie został zamęczony przez kozaków.
Zamordowany przez kozaków w czasie rzezi Chmielnickiego.
Natomiast tam kolejna, ten portret to przedstawia Stanisława Hozjusza. To jest ten, co sprowadził jezuitów do Polski. Pomagał mu nasz biskup Konarski, który jest pochowany w katedrze poznańskiej. Natomiast kolejny wizerunek to jest ksiądz Piotr Skarga, wybitny kaznodzieja, również jezuita. No i to, co już kolega Piotruś mówił poprzednio, ksiądz Jakub Wujek, pierwszy rektor kolegium jezuickiego, to jest ten właśnie słynny, który przetłumaczył Pismo Święte z łaciny na polski. No i tutaj by trzeba było dodać, że jest to z kolei jeszcze postać nam bardzo bliska, ponieważ urodził się w Wągrowcu, jest to Wielkopolanin.
Tak, miałby rejestrację samochodową PWA. To nie jest zabytek w tym sensie, że nie wolno go dotykać, tylko to jest cały czas funkcjonalne. Te meble spełniają swoją normalną funkcję.
Zakrystia jest, tak, one spełniają obecnie taką samą rolę jak wcześniej. Jest to zakrystia z pełnią wykorzystywania tych szuflad, tych naczyń liturgicznych, tych szat również, które tutaj są w poszczególnych tych miejscach pochowane. Taką ciekawostką to jest konfesjonał oryginalny zachowany naszych czasów, gdzie jezuici mogli przystąpić do spowiedzi przed mszą, czy inna wnęka, tak zwany lawaterz, gdzie znajduje się z kolei naczynie do obmywania rąk przez celebranta.
Do obmywania.
Dzisiaj to właściwie już chyba tych rzeczy nie spotkamy w innych kościołach, jedynie tylko od czasu do czasu w jakimś muzeum. Może się po prostu zdarzyć.
Mam jedno pytanie. Jak to możliwe, że Sowieci i Niemcy nie rozkradli tego wszystkiego? Nie wywieźli gdzieś do Leningradu albo do Berlina?
No tego to za bardzo nie wiem, ale ja przypuszczam, że podczas II wojny światowej to Niemcy tutaj po prostu mieli swoje magazyny, jak i w podziemiach, i tutaj po prostu zarządzali tą całą świątynią. Jeżeli chodzi o wywiezienie, no niektóre rzeczy zostały tam zniszczone czy tam wywiezione, ale tu jakimś takim szczęśliwym zbiegiem okoliczności to wyposażenie, które tutaj się znajduje, zostało nieruszone i dzięki temu możemy dzisiaj to oglądać.
Na tym plafonie, na suficie Są patroni kościoła.
Tak.
Tak? Jest Maria Magdalena i biskup Stanisław.
To znaczy, jeżeli można, to właśnie tutaj częściowo to sklepienie było też zniszczone, jak i ta pseudokopuła, o którym żeśmy wspominali. I również to przywrócił profesor Stanisław Wróblewski. Pomalował przede wszystkim to malowidło, które tu jest na środku. To jest malowidło, które nawiązuje do dawnej kolegiaty Marii Magdaleny. Czyli to, co tutaj widzimy, ten kościół, to jest nic innego jak ten plac kolegiacki,
Rekonstrukcja.
na którym stała właśnie ta kolegiata pod wezwaniem świętej Marii Magdaleny. Poznań uzyskał lokację w 1253 roku, a już 10 lat później, w 1263, została tutaj utworzona pierwsza parafia pod wezwaniem świętej Marii Magdaleny i przystąpiono do budowy kościoła. Najpierw był to kościół drewniany, który później był powiększany i jego taka największa, tak, zwłaszcza jeżeli chodzi o XV-XVI wiek, kościół pod wezwaniem świętej Marii Magdaleny, czyli kolegiata, miał 16 kaplic, niektóre były piętrowe i miał niesamowicie wysoką wieżę, która sięgała do 115 metrów.
I w pewnym momencie był największym kościołem w Polsce. Tu przerwę, bo z panem Piotrem żeśmy cały film o tym zrobili.
I to już chyba wszystko macie, ale
Ale ja muszę się skupić na tym, bo czy to jest fresk, czy to jest malowane inną techniką.
to jest malowidło, to nie jest fresk, to jest malowidło. Na tym malowidle jest właśnie ta scena, gdzie na tym podwyższeniu jest pokazany Zygmunt August i ma dokument Anno Domini 1555. Przekazuje go burmistrzowi miasta Poznania i jego świcie, ponieważ symbolicznie kolegiata Marii Magdaleny była pod opieką króla do 1555 roku, a teraz od 1555 roku opieką nad tą kolegiatą ma się zająć burmistrz i Rada Miasta. I to jest właśnie to pokazane na tym malowidle. Jeśli chodzi o obrazy, to są tutaj dwa bardzo ciekawe obrazy. Mianowicie obraz Matki Boskiej Bolejącej, obraz XVI wieku i drugi obraz w tamtym narożniku to jest obraz przedstawiający świętą Marię Magdalenę, obraz z XVIII wieku. Natomiast ramy są podobne, ponieważ te ramy to są o wiele, o wiele późniejsze.
Zegar, który tutaj się znajduje, to jest zegar z XVII wieku, który tutaj został przeniesiony właśnie z tej dawnej kolegiaty Marii Magdaleny. Z tym, że oczywiście mechanizm w środku jest współczesny. On jest tylko po prostu ta tarcza oryginalna. Jakbyśmy się bliżej przyjrzeli, to tam jest wizerunek świętej Marii Magdaleny. Świętą Marię Magdalenę możemy zawsze rozpoznać po tym, że ma bardzo długie włosy. I tutaj każdego roku na dziedzińcu odbywa się festyn Warkocz Magdaleny. To jest właśnie nawiązany do tej patronki parafii świętej Marii Magdaleny.
Mówił pan, że zegar jest z XVII wieku, ale mechanizm wymieniony. Czy mechanizm został wymieniony na tożsamy z tym, co był wcześniej, czy zupełnie zmieniony na nowoczesny?
Nie, całkowicie nowy, współczesny.
Myślałem, że... Aha.
Współczesny.
Bo myślałem, że od XVII wieku się tylko 3 minuty spieszy. <laughs>
Z towarem wywoziły do Skandynawii te rozmaite produkty, zwłaszcza zboże i inne rzeczy. No to wracały i żeby utrzymać balans, to były ładowane płyty. Te
Ty, Jakub, nie opowiadałeś o tym kiedyś?
płyty były potem tu dzielone i rozwożone, znaczy w Polsce, i rozwożone do różnych kościołów na terenie Polski i Wielkopolski. Bardzo dużo w kościołach wielkopolskich tych płyt jest, kiedy budowane były kościoły właśnie z baroku, ale taka ciekawostka to jest to, że tam skąd one były wożone, to przed milionami lat było morze i po prostu ukształtowały się takie właśnie, o, i odciski zwierzątek przed milionem lat, to są właśnie tutaj, o, proszę bardzo.
Muszle czasami.
Mamy takie przykłady jeszcze w Kościele Bożego Ciała w Poznaniu, potem w Katedrze Gnieźnieńskiej, tutaj jak już mówiłem w Katedrze Poznańskiej i tutaj też jest taki przykład bardzo wymowny, to tutaj w tym miejscu. Niektórzy mi mówią, proszę pana, przecież ktoś szafkę przesuwał i się obdarło. Ja mówię, niestety nie. To jest oryginalne zwierzątko odbite w tym właśnie materiale.
Chyba tak. Chyba tyranozaur szafkę przesuwał i mu się tak zrobiło.
No.
Albo to pazur tyranozaura zrobił.
Oryginalny krużganek, który otacza ten dziedziniec, czyli dawny wirydarz, jak to w klasztorach innych bywało, a dzisiaj jako dziedziniec Urzędu Miasta, ponieważ w tych budynkach, tak jak już było powiedziane, zostało rozdzielone i tutaj już kolega wspominał, to jest właśnie Urząd Miasta Poznania. I tu na tym dziedzińcu odbywa się ten festyn Warkocz Magdaleny, o którym wspomniałem w zakrystii.
Mam nadzieję, że odrzutowiec lecący nad nami nie zakłócił zbyt Ale tutaj jest po prostu podejście na lotnisko, więc co 30 sekund leci tutaj jakiś Wizz Air albo Ryanair.
Tak. No, wieża wolno stojąca, mierząca sobie 57 metrów. I tutaj pan kolega Piotruś mówił o założeniu jezuitów. Specjalna taka płyta Fundacji Biskupa Konarskiego znajduje się od strony ulicy Klasztornej na wysokości mniej więcej drugiego, trzeciego piętra.
Czy dzwonnica była specjalnie osobno, żeby wibracje nie niszczyły kościoła?
Osobno od razu była wybudowana, ale z jakich względów to trudno powiedzieć, ponieważ
No bo to w całym świecie jest osobno zawsze kampanila.
są owszem wieżyczki dwie przy fasadzie u góry, jak się idzie od rynku, i w tych wieżyczkach były dzwony z kolei, które mówiły jako sygnaturka, takie malutkie, dzwon na pogrzeb i za zmarłych.
To takie malutkie.
To były takie malutkie dzwony, które ważyły jedynie po jakieś 100 do 200 kilogramów.
Już z drugiej strony w Krakowie największy dzwon jest w samej katedrze, więc no, jakieś powody na pewno mieli, żeby ustawić kampanilę osobno, ale tego się już dzisiaj nie dowiemy.
Ja myślę, że to była całkowicie inna sytuacja. Plan, jak już mówiłem, powstał w Rzymie według tamtego kościoła i założenie klasztoru i kościoła było właśnie zgodnie z tym, co przyjęto tam w Rzymie i to już było zaplanowane. Takim właśnie znaczącym dla nas,
Ale mi chodziło o ogólną koncepcję, dlaczego zazwyczaj jest osobno.
a to, co pan mówi, to jest na pewno prawdopodobne, tak, tak.
Bo we wszystkich miastach we Włoszech, choćby Krzywa Wieża w Pizie, to jest przecież po prostu dzwonnica, która się przesunęła, stojąca jakieś 40 metrów od katedry.
No, tak jest. To jest na pewno, to była taka przyjęta zasada.
Słyszę, że ktoś gra Bacha. W sensie organista gra Bacha.
Ćwiczą sobie, ćwiczą.
To macie dowód na to, że organy naprawdę po tych 300 latach
O, właśnie. Można posłuchać.
Bach jak w mordę strzelił, że tak powiem.
My jesteśmy w emporze wschodniej, a w ogóle trzeba byłoby tu powiedzieć, że fara wyjątkowo, jak inne kościoły, co się raczej nie zdarza w całej Polsce, czy nawet w Europie, że fara ma 4 empory.
Przeważnie jest jedna albo dwie.
No ta naprzeciwko ołtarza jest zazwyczaj pierwsza.
Bo na przykład jest nad nawą boczną, to są pomieszczenia, które nazywają się emporami. My jesteśmy właśnie w takim pomieszczeniu nad nawą boczną, w emporze od strony wschodniej, czyli empora wschodnia. Po drugiej stronie mamy pomieszczenie nad nawą, to jest empora zachodnia. Ale
Teraz to już na pewno nas zagłuszą.
na zakończeniu naw bocznych, o, i tam widzimy również pomieszczenie od strony południowej i to jest też malutka empora po tej stronie i po przeciwnej stronie tej nawy bocznej zachodniej. I dlatego to są cztery empory.
A ja myślałem, że empora to jest to, gdzie są organy. Bo tak jest zazwyczaj w starych kościołach, że książę siedział naprzeciwko ołtarza, żeby nie siedzieć z plebsem.
Empory to... Tak. Tak. I to też się nazywały empory. Tak jest, zgadza się. Tak jest, tak, tak.
Więc ja myślałem, że tu jest tylko jedna i że tam idziemy na organy.
Nie, nie, nie. No. Nie, nie. To właśnie tu, jeżeli chodzi o te empory, to są w ten sposób, co w tej przed chwilą zaprezentowałem. Ta empora, to pomieszczenie też już zostało zaplanowane w Rzymie, że będzie to pomieszczenie przeznaczone dla Sodalicji Mariańskiej. Sodalicja Mariańska to jest takie stowarzyszenie, takie towarzystwo, które zawiązało się w Rzymie około 1560-70 roku i właśnie kiedy ten kościół tutaj powstał i to pomieszczenie było z góry przeznaczone na te spotkania Sodalicji Mariańskiej. Tak w dowolnym tłumaczeniu na język polski to znaczy Matka Boska ponad wszystko. I dlatego to, co tu widzimy, zostało właśnie wyposażone, przedstawione w nawiązaniu właśnie do Matki Boskiej, Chrystusa i pozostałych takich świętych, które te malowidła są takim jakby tylko uzupełnieniem. Przede wszystkim w środkowym łuku znajdują się malowidła przeznaczone właśnie do tematyki Matki Boskiej. Nawiedzenie Najświętszej Marii Panny to jest pierwsze malowidło w tym łuku w sklepieniu. Natomiast kolejne to jest Matka Boska wśród świętych. Niżej to są również i ojcowie Kościoła, i inni święci. Kolejne malowidło to jest pokazana Matka Boska jako pośredniczka między Bogiem a wiernymi. No i nad drzwiami jeszcze pokazano Matkę Boską, która ukazuje się świętemu Emerykowi, władcy Węgier. I to są malowidła, które powstały w tamtym okresie, mniej więcej około 1705-10 rok.
I są wykonane przez Karola Dankwarta z Nysy. Bo ja jeszcze nie dopowiedziałem, że w nawie głównej, w sklepieniu, tam są malowidła związane ze świętym Stanisławem i one są też dziełem Karola Dankwarta z Nysy. Tak samo właśnie te, które przed chwilą powiedziałem. Natomiast tamto malowidło nad tym oknem to jest Matka Boska, święty Dominik i święta Katarzyna. To jest malowidło namalowane przez Proca Jułowicza w 1911 roku.
A tu?
Natomiast tu są te obrazy po jednej, po drugiej stronie z różnego okresu, ale to są postaci, które były związane z jezuitami, ale nie byli jezuitami.
No bo nie mogli, bo zanim umarł król w 1492, to nie było jezuitów.
Tak, oczywiście. No.
Ale to jest jakby na podstawie pocztu królów polskich, który był rysunkiem Matejki i jakiś malarz zrobił z tego olejny.
A to prawdopodobnie tak. Mhm. To wszystko możliwe, tak jest. Z tym, że nie...
Czyli to musiało być pod koniec XIX wieku albo na początku XX.
Zgadza się, zgadza się. Tu pewne prace konserwatorskie, które zostały przeprowadzone, ponieważ niektóre rzeczy były po prostu zamalowane, zostały odsłonięte, tak samo jeżeli chodzi o te freski i te malowidła, postanowiono zachować tak, jak to zostało odkryte. Tu właśnie po jednej, po drugiej stronie, natomiast są bardzo ciekawe i zachowane w dość dobrym tutaj stanie. To są te malowidła w tych łukach okiennych. Tu w tym właśnie łuku okiennym to są postacie, które związane są z sodalicją mariańską. To są ci, którzy należeli do sodalicji mariańskiej i również te osoby wspierały sodalicję mariańską, jak również wspierały zakon jezuicki. Była taka zasada, że te rody, przeważnie tutaj w Wielkopolsce to są rodziny ziemiańskie, rody ziemiańskie, z tego względu, że jak wspierały tu w tym wypadku zakon jezuicki, to członkowie tych rodzin mieli prawo być pochowani w takiej świątyni. I to tutaj miało miejsce, bo między innymi taki przykład w podziemiach kościoła farnego była pochowana Ludwika Koszbok-Łącka z rodu Kostków, żona Jana Łąckiego. Ona była spokrewniona nawet ze świętym Stanisławem Kostką. I tu właśnie ją pochował mąż w 1680 roku.
Cel tego wszystkiego w ogóle. Ja myślę, że było to po to, żeby lud tak oszołomić, żeby oni odeszli od tej reformacji, od tego Lutra surowego i żeby przepych Kościoła ich z powrotem na łono matki Kościoła przywrócił.
No
Bo zaczęli próbować coraz bardziej efektowne świątynie, zaczęto edukować młodzież, żeby i wizualnie, i intelektualnie ludzi przywrócić na łono Kościoła.
właśnie to było głównym zadaniem. To było głównym zadaniem. Wykonać, wybudować świątynię, która by miała niesamowicie zwrócić uwagę, żeby ludzie sobie wyobrazili, że jednak ten Bóg, Kościół jest bardzo istotny, ale przede wszystkim jezuici dlaczego osiągnęli taki sukces? Bo postawili na niesamowitą naukę, na bardzo wysokim poziomie. I właśnie przez tą naukę, przez tą edukację osiągnęli, można powiedzieć, niesamowity sukces. Bo przecież tutaj w tym kolegium, w szkole, oni postawili, że takimi, oprócz tymi naukami tych religii, wszystkich takich pokrewnych, to nacisk był położony właśnie na matematykę, na fizykę i na astronomię. Oni mieli zamontowane przecież obserwatorium, nie, obserwatorium astronomiczne było zamontowane w tej pierzei południowej.
Teleskop? Czyli teleskop musieli mieć tam.
Proszę?
Teleskop musieli mieć, żeby obserwować niebo.
Tak, oczywiście, tak. Poziom wysoki w tych szkołach dawał to, że przez tą edukację ludzie też później patrzyli na to wszystko inaczej, nie?
Ale jak wysoki poziom był artystów, którzy, przede wszystkim architektów, inżynierów i majstrów budowlanych, no bo przecież nie brali chłopa prosto z pola i powiedzieli mu wykonaj taką kolumnę, tylko to musieli być mistrzowie z wieloletnim doświadczeniem, którzy pracowali z materiałem, mieli projekty, no bo nie było, jak już wielokrotnie podkreślaliśmy, nie było komputera, żeby im zrobić projekt i obliczyć naciski na ściany i jakie trzeba kolumny zrobić, gdzie okna, no to wszystko doświadczenie przecież tylko i wyłącznie.
No, oczywiście. Tak, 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 tak. No proszę spojrzeć. Oczywiście. Oczywiście, no proszę zwrócić uwagę na tę posadzkę. To jest oryginalna posadzka.
To drewno ma 300 lat.
Ponad.
A nawet więcej, bo zanim zasadzono te drzewa, to jeszcze minęło 100.
To jest oryginalna posadzka. To jest oryginalna posadzka, która tu została wykonana i do dnia dzisiejszego przetrwała się w bardzo dobrym stanie, a to z tego względu, że kiedy już nie było jezuitów, tu było pomieszczenie, gdzie odbywały się nawet msze dla niewiast. Potem się okazało, że inne tutaj przeznaczenie to miało. Była niemodna podłoga, więc ją przykryto inną wykładziną.
Dobrze, że nie zerwano.
No całe szczęście, że nie zerwana, a przykryto inną wykładziną i dzięki temu Zachowała się w bardzo dobrym stanie do dnia dzisiejszego.
370 lat.
W bardzo dobrym stanie do dnia dzisiejszego, tak jest. No.
Co najmniej 370. Bo drzewa też musiały mieć już.
Tak, oczywiście. No.
Ale można to bardzo łatwo zbadać, jakby chcieli naukowcy.
Tak, drzewo tak. Tak jest. Drzewo,
Dendrochronologia.
tak jest, tak jest. No. Teraz można jeszcze sobie tutaj zobaczyć przez te okna, na tym gzymsie łamanym, te postacie, te rzeźby całopostaciowe. No i jak wygląda nawa główna, patrząc z tego miejsca. Czy to na ołtarz główny, czy tutaj na środek nawy głównej.